Jarosław Kaczyński jest wirtuozem intrygi, ale takim, który się potyka o własne nogi i tu zdaje się jest bliski potknięcia. Agrounia na przykład twierdzi, że rolnicy funkcjonują na granicy opłacalności. No to dlaczego te koszty produkcji są takie wysokie? Odpowiedź brzmi, że dlatego, że państwo po prostu za dużo zdziera z producentów i to jest przyczyna. Kiedy trzynastego grudnia dwa tysiące siódmego roku podpisał traktat lizboński razem z księciem małżonkiem, <laughs> tym całym ministrem spraw zagranicznych swoim, to przyznał się, że podpisał go bez czytania, więc nie wie, co podpisał. Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Ewa Smith, siedemdziesiąt trzydzieści dziewięć. Co to za liczby są? To jakiś dla sztucznej inteligencji chyba jakaś wskazówka. No ale to ja tego nie wiem. Pani Ewa Smith py-, po-, pisze tak. Dlaczego pan tak źle mówi o prezesie Kaczyńskim, pod butem Kaczyńskiego? A co on Polaków niszczy? Czy jest bieda w Polsce, czy brak pracy, czy godzina, czy, czy godzina pracy wynosi pięć złotych, jak za rządów Tuska, czy wyjechało ponad dwa miliony Polaków za pracą za granicę. Polska się rozwija, tunel pod Świną otworzyli, autostrady są nowe, Polaków pełno na wakacjach wypoczywających w górach czy nad morzem. Pensje podnieśli, życie jest Polaków lepsze, spokojne, bez migrantów z Afryki. Oby było tak dalej. Polityka być, ma być dla ludzi, osiemset złotych od stycznia, socjal dla dzieci uchwalili. To po co zmieniać rząd? Rząd jest obecnie, obecny przyjazny ludziom i tak ma być. Polacy widzą, jak się żyło jeszcze osiem lat temu, a jak obecnie. Także PiS dobrze rządzi, ludziom żyje się dobrze. No to prawda, no ja muszę tu samokrytykę złożyć, jak <laughs> partia przekazała. Za Gierka też, jak pani, nie wiem, pani to chyba nie pamięta, bo to nie wypada tutaj kobiecie wypominać <laughs> takich rzeczy, ale za Gierka jeszcze lepiej było. Polska rosła w siłę, a ludzie żyli dostatnio i oczywiście do czasu, dopóki się wszystko nie skawaliło. osiemset plus, no to tak, tylko skąd rząd te pieniądze bierze? No tak jakoś tutaj pani już intuicja kobieca to panią zawodzi. A niech pani się zastanowi, skąd rząd nabierze na to wszystko, bo niedługo obywatele przejdą na utrzymanie rządu i skąd rząd weźmie pieniądze na to wszystko? No to Ja uważam, że mówiąc już zupełnie serio, że Jarosław Kaczyński jest wirtuozem intrygi, ale takim, który się potyka o własne nogi i tu zdaje się jest bliski potknięcia. R P P dwanaście osiemset siedemdziesiąt osiem. Tusk będzie lepszy od Kaczora. No skądże znowu? Absolutnie to jest wykluczone, ale gorszy też nie będzie. Ale gorszy też nie będzie. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że wystarczy się przyjrzeć temu, co robi Jarosław Kaczyński i Donald Tusk w sprawach naprawdę istotnych dla państwa, w sprawach, od, od których zależy i, i byt, sytuacja państwa na pięćdziesiąt, może sto lat, na całe dziesięciolecia, to postępują identycznie. Tak było w dwa tysiące trzecim roku, tak było w dwa tysiące ósmym roku, tak było przy ratyfikacji traktatu lizbońskiego. No i to, ale muszą się kłócić, bo to nasi umiłowani przywódcy prowadzenie prawdziwej polityki mają surowo zakazane. W związku z tym to walka o tego, Donald Tusk tam marsz miliona <laughs> serc, skrobankę sobie zrobi na złość Kaczyńskiemu. No więc o takie, a, ale na wyznawców jednych i drugich to działa i gotowi sobie do gardła skoczyć. I o to właśnie chodzi. I o to właśnie chodzi. Dzięki temu Tusk może uwodzić swoich wyznawców, że to jak Kaczyński tutaj jeszcze trochę porządzi, to będzie faszyzm i wyrzucą nas z Unii Europejskiej, a jakże. A z kolei Kaczyński, że jak Tusk, jakby Tusk wygrał wybory, to świat się zawali, a jak nawet świat jakoś to przeżyje, to będzie finis Polonie i tak dalej. No i to na tym to polega, że no i to tak przy okrągłym stole jeszcze było postanowione. No i dopóki ta socjotechnika działa, no to, to dlaczego, dlaczego tego nie robić? Mike Wazowski. Panie Stachu, jedno pytanie, czy lepiej produkować droższą polską żywność niż kupować tańsze zboże z Ukrainy? Miliony konsumentów powinny przygotować się na chleb po dwadzieścia złotych, bo na Ukrainie nie można kupować taniej, żeby kilku polskich rolników zarobiło. Trochę to pod włos ekonomii, czy tak ma być? No tak ma nie być, tak ma nie być. A dlaczego u nas nie można produkować taniej? Jakby rząd obniżył podatki, to u nas też by rolnicy produkowali taniej. Gdyby na przykład w oleju napędowym nie było tylu podatków i akcyzy, no to by rolnicy pro- mogli produkować taniej. No i tyle. A poza tym jeszcze, ja nie wiem, nie, nie jestem tutaj specjalistą, ale to zboże z Ukrainy to podobno zboże techniczne. Ono nie wiem, do czego się nadaje, zdaje się, że do palenia w piecu. W związku z tym, jeśli pan z takiego zboża tam, to z takiego, z takiej mąki to nie wiem, czy chleb będzie. Ale powiadam, zasadnicza przyczyna jest taka, że nie musimy wcale produkować drożej. Nie jesteśmy skazani na to, żeby produkować drożej. Jeżeli u nas jest drożej, to dlatego, że koszty produkcji są wyższe. A dlaczego koszty produkcji są wyższe? No, Agrounia na przykład twierdzi, że rolnicy funkcjonują na granicy opłacalności. No to dlaczego te koszty produkcji są takie wysokie? Odpowiedź brzmi, że dlatego, że państwo po prostu za dużo zdziera z producentów i to jest przyczyna, a nie, i to, to nie jest pod włos ekonomii, to jest z włosem, tak? Ma nie być. Danuta osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt osiem. Panie Stanisławie, jeśli pana najbardziej ulubiona teoria spiskowa jest prawdziwa, czyli rządzą nami na zmianę trzy zewnętrzne kraje, to czy sens jest jeszcze cokolwiek zmieniać i na przykład głosować na inne ugrupowanie, nie te z okrągłego stołu? Co oni mogą zmienić? No, trzeba próbować, trzeba próbować. Dopóki nie spróbujemy, to się nie, nie dowiemy, czy można, czy nie można. Czy jest, czy można cokolwiek zmienić, czy nie można. Trzeba spróbować. Najwyżej się nie uda, gorzej nie będzie. Test P L M N B. Panie Stanisławie, co pan sądzi na temat referendum? Czy możemy się spodziewać, że pytania nie będą miały nic wspólnego z uchodźcami, a z przedłużeniem władzy lub związane z połączeniem w Polkrainę? Nie, ja myślę, że referendum by było na temat migrantów, czy jesteśmy za przymusową relokacją migrantów. No to jasne, że tu y, może być to pytanie rozbudowane, na przykład, czy jesteś za tym, żeby rząd Jarosława Kaczyńskiego, znaczy, przepraszam, Mateusza Morawieckiego tu nie zgodził się na przymusową relokację migrantów. No to jasne, że każdy i tutaj później naczelnik państwa może powiedzieć, no sto procent nas tu poparło i nawet jakby <laughs> przegrał wybory, to by się na to powoływał. Ale tak mówiąc między nami szczerze, to te refer- to referendum nie ma sensu. To referendum nie ma sensu.
Rząd powinien poinformować obywateli, bo za to mu płacą, za to dostaje od Rzeczypospolitej pieniądze. Rząd powinien poinformować obywateli, do czego konkretnie Polska się zobowiązała w traktatach akcesyjnym i lizbońskim. Bo jeżeli Polska się zobowiązała do tego, żeby na przykład nawet jak się nie zgodzi na przymusową relokację tych migrantów, to za każdego łebka nieprzyjętego na terytorium Polski płaciła ileś tam euro. Pan redaktor Szymowski wyliczył, że to może kosztować Polskę nawet sześćset milionów euro rocznie. Czy Polska się do tego zobowiązała, do tej tak zwanej solidarności? Bo jeżeli tak, no to referendum, nawet gdyby było na nie, to niczego w sytuacji prawno-międzynarodowej Polski nie zmieni. Zmia- zmienić by mogło wypowiedzenie tego traktatu, a naczelnik państwa tego nie chce. Co powiedział w Bogatyni na wiecu tym pisowskim? Że w Unii Europejskiej jesteśmy i być chcemy, ale suwerenni. No to nie wiem, jak on to sobie wyobraża, skoro się, jeżeli by się Polska w traktatach zobowiązała do tego, więc jeśli się zobowiązała, to urządzanie referendum w ogóle nie ma sensu. Natomiast jeśli Polska się nie zobowiązała, to trzeba to powiedzieć, a nie urządzać jakieś referendum, bo ono jest niepotrzebne w tej sytuacji. Ale rząd nam tego nie chce powiedzieć. I wyjawię Państwu tajemnicę. Dlaczego? Nie tylko rząd, ale i ten cały Donald Tusk, mądrala, co w portki nawala, też nie, nie może nam tego powiedzieć. A dlaczego? A dlatego, że jak się przyznał sam, bez bicia, kiedy trzynastego grudnia dwa tysiące siódmego roku podpisał traktat lizboński razem z księciem małżonkiem, <laughs> tym całym ministrem spraw zagranicznych swoim, to przyznał się, że podpisał go bez czytania, więc nie wie, co podpisał. Podobnie posłowie z jednej i z drugiej strony, którzy pierwszego kwietnia dwa tysiące ósmego roku głosowali za ustawą upoważniającą prezydenta Kaczyńskiego do ratyfikacji traktatu lizbońskiego, to co, czytali ten traktat? A jakże? Żaden nie czytał. No a pan prezydent Lech Kaczyński, jak dziesiątego października dwa tysiące dziewiątego roku ratyfikował ten traktat, to co? Czytał go pewnie, a jakże? No więc dlatego nikt nie potrafi nam powiedzieć, do czego Polska się zobowiązała, a do czego nie. W związku z tym Naczelnik państwa tu chce takie typowe dla siebie działania pozorne robić w nadziei, że uwiedzie tym jakichś swoich wyznawców. Tak, tak to wygląda z tym całym referendum. Grima Worton Nokwe, Jezu kochany, dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt trzy. Jaka jest różnica między ruskimi onucami a jankesko-pejsatymi onucami? No to tutaj straszliwa wiedza powstała na ten temat. Ruskie onuce to wiadomo, czym tam śmierdzą, a te drugie to pewnie czosnkiem i śledziami. <laughs> Także myślę, że taka różnica jest, jak, zwłaszcza jak ktoś ma do tego specjalnego nosa, bo to do tego trzeba mieć specjalnego nosa. Maciej D trzydzieści dwa piętnaście. Pochówki zmarłych gwarantowane są prawem międzynarodowym. Czy rodziny ofiar rzezi wołyńskiej powinny przed Trybunał w Hadze postawić rząd Ukrainy? Sądzę, że dyplomatołkom z PiS zabraknie odwagi. No, ja nie jestem pewien, czy tu pochówki są gwarantowane prawem międzynarodowym i nie wiem, czy rodziny ofiar mają legitymację do tego, żeby pozywać kogokolwiek, zwłaszcza inne państwo, przed Trybunał w Hadze, bo Trybunał w Hadze, z tego co wiem, to tam państwa się tylko mogą sądzić, a nie jakieś rodziny. A dyplomatołkom oczywiście zabraknie odwagi. Zresztą po, po co? osiemdziesiąta rocznica rzezi wołyńskiej szczęśliwie minęła. I tam pan, pan premier, pan prezydent tam przez, a nawet arcybiskup Gądecki wziął udział w przedstawieniu pod tytułem Sodomia pojednania polsko-ukraińskiego. No i już odfajkowane jest zgodnie z tym, co pan profesor Motyka napisał w Gazecie Wyborczej z ulgą, że już można zdjąć z politycznej agendy tę nieszczęsną rocznicę. No i to po co tu jeszcze jakieś rozgrzebywać stare rany? To wybory jest, się odbędą i tyle. I tam na następne cztery lata. Zresztą gdyby tutaj dyplomatołki się <laughs> odważyły, to dopiero by ambasador Brzeziński chyba by ich zatopał nogami z irytacji. I drugie pytanie. Co dla, co dla nas byłoby lepsze? Zostać w Unii Europejskiej, czy też stać się krajem stowarzyszonym z U S A, jak na przykład Portoryko czy zostać pięćdziesiątym pierwszym stanem U S A, czy też pozostać w Unii Europejskiej. Sądzę, że więcej swobody mają Stany U S A niż kraje członkowskie Unii Europejskiej, a gdyby obronność przejęły U S A na siebie, to ileż byśmy zyskali. Życzę zdrowia i sukcesów zawodowych. Pozdrawiam z ocieplonego klimatu. Polski rekord ciepła był, jak podaje tygodnik Do Rzeczy, w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. A dziś mamy kilka, a dzisiaj mamy kilka cieplejszych dni, a stacje T V mają biegunkę pogodową. No pewnie, że mają biegunkę pogodową, bo to tu sztaby kryzysowe się zbierają, tam zakazują ludziom wychodzić z domów. Ale tutaj muszę panu wytknąć, panie, panie Macieju, tak, że nie pomyślał pan o jednej jeszcze możliwości, żeby Polska była niepodległa. Ani nie była landem niemieckim w Unii Europejskiej, ani nie była tam kolejnym stanem Stanów Zjednoczonych. Żeby Polska była niepodległa, to wtedy jeszcze więcej by miała samodzielności. No i to, to, to coraz mniej, w ogóle coraz mniej ludzi bierze pod uwagę taką możliwość. To niedobrze. To niedobrze. Skąd się to bierze? No to nie można tego położyć na karb realizmu politycznego, bo to są na świecie państwa niepodległe. Nie mówię, że niepodległość to oznacza, że takie państwo będzie się dobrze rządziło. Czasami to idzie w parze, jak na przykład w Szwajcarii. Szwajcaria nie należy ani do Unii Europejskiej, ani do Stanów Zjednoczonych. A proszę, bo tam całkiem nieźle sobie radzi. Także no tak, powinniśmy z takich państw brać przykład, a nie zastanawiać się, co będzie dla nas lepsze. Patryk Skubisz. Panie Stanisławie, mam do pana pytanie na temat pani Krystyny Kurczab-Redlich. Ta pani występuje jako ekspertka od Rosji i od Putina i wydaje się mieć sporą wiedzę na ten temat. Gdy pierwszy raz widziałem z nią wywiad, całkiem dobrze się słuchało. Jednak z czasem, gdy obejrzałem więcej, to ta pani zdaje się wydawać zwykłą propagandystką, gdyż zawsze przedstawia Putina jako taką zakompleksioną ofermę, który to życia się boi i trudnych pytań od dziennikarzy, a wystarczyło obejrzeć może dwa wywiady prezydenta Rosji, żeby zobaczyć, że tak nie jest. Pani Krystyna również śmiało mówi, że Donald Trump do władzy doszedł dzięki Putinowi, stawiając tutaj ekipę demokratów w Stanach jako tych dobrych walczących z Rosją.
Prosiłbym pana o ocenę postaci tej pani, jeśli pan ma wiedzę na jej temat i zapoznał się z jej twórczością, bo odnoszę wrażenie, że to, co ona powie, to ludzie jak świętość traktują. Serdecznie pozdrawiam. No, z tego, co ja na temat pani Krystyny, no przepraszam, że to y, niestety nie wypowiem się precyzyjnie, ale to jestem trochę zaskoczony tym pytaniem i nie miałem możliwości sprawdzenia tego, ale zdaje mi się, że pani Krystyna miała jakiś epizod agenturalny ze Służbą Bezpieczeństwa. Być może nawet nie epizod. Ona wiedzę na temat Rosji to ma, bo tam była korespondentem w Moskwie, więc wiedzę ma. Natomiast no, skoro miała epizod agenturalny, no to już, że tak powiem, jest podatna na rozmaite wpływy. No i nie wiadomo, czy mu wygłasza własne opinie, czy też tam jakoś zasugerowane. Odnoszę wrażenie, że mogą to być opinie zasugerowane. No, a, ale nawet myślę, że to pani Krystyna powinna uważać, bo to wiadomo, że trzeba chwalić, ale tak, żeby nie przechwalić, albo też ganić, ale to żeby nie przeganić. Bo na przykład, no co to znaczy, że Donald Trump został wybrany na prezydenta dzięki Putinowi? To znaczy, że ta cała demokracja w Ameryce to jest niewarta funta kłaków. Skoro Putin decyduje o wyborze prezydenta Stanów Zjednoczonych, to może na teraz jak będą wybory w przyszłym roku prezydenckie, to może Kim Jong-un wybierze Amerykanom prezydenta. Jak już Putin jednego wybrał, to dlaczego Kim Jong-un nie może wybrać drugiego? No więc pani Krystyna powinna trochę uważać, co gada, bo to, mówię, dobrze jest chwalić, ale żeby trzeba uważać, żeby nie przechwalić. Tak samo jak dobrze jest krytykować, ale tu wszelka przesada już tutaj <laughs> zatraca, zatrąca o myśl o zbrodnię. Także ja bym panią Krystynę trochę tu przyhamował. No ale to myślę, że jak epizod agenturalny rzeczywiście jakiś tam miała, no to teraz musi tu się uwijać, bo to no tak to jest z tymi epizodowcami agenturalnymi. I tym spostrzeżeniem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Temat rzezi wołyńskiej jest cenzurowany przez polityków i dziennikarzy. Książka Wołyń bez mitów łamie tę zmowę milczenia i odkłamuje prawdę o tych tragicznych wydarzeniach. Książka dostępna na capitalbook kropka p l.